Jest znowu e, najtańszy mm, chudy ser. Nie, dajcie spokój, zabierajcie mi to. Niejadalne.
Naleśniki?
Nic tu nie jest jadalne.
Pani Magda nie spróbowała.
Naleśniki to mówiłam, przecież uprzedzałam.
Ale macie wszystko niejadalne.
Nie, pani Magda nie spróbowała naleśników, nie pochwaliła tego, że ser jest najtańszy.
Mielony pyszny.
Zbierajcie się, kurwa. Nie ma tutaj nic, co można zjeść.
Nie spodziewał się Andrzej, że, że będzie jakieś zamówienie czy coś, no nie wiem, no nie wiem.
Ale czy syn w ogóle zasłużył na krytykę?
Mielony nie jest zły. Dobry ten mielony jest. Spróbuj to mięso.
Mama, ja tego nie będę próbował. Ja ci powiedziałem.
Jakie dobre.
Dobra, to smacznego.
Jakie dobre. Już jak ja się znam i wiem i mam smak.
O, tę noc spędziłem na rozmyślaniu, co ja tutaj w ogóle robię. Oni uważają, że tutaj naleśnik jest problemem, nie wiem, trochę przypalony czy coś, kiedy tutaj mięso stało w ogóle, przy którym muchy się kręciły. Jest tutaj upał trzydziestoparostopniowy, no ona to mięso będzie mieliła i ja nie wiem, na co to pójdzie.
Nigdy nic nie wyrzuciłam, nigdy w życiu. Wolałam oddać. Ja to nawet jak z tego rosołu mięso, to taka przychodzi, ma psy dwa. To ja mówię, nie wyrzucać tego, dać tym psom, prawda?